O, cześć, witajcie, to oczywiście TV Dawid, to jest kolejny film na tym kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Fortnite'a, no tak jak w sumie zawsze. No i dzisiaj wbijamy 1000 punktów na arenie. I wytłumaczę wam, czemu miałem tydzień przerwy. A teraz zapraszam was do filmu. Jesteśmy już po cięciu i dzisiaj plan jest taki, lecimy sobie tu, bo lubię tam w sumie latać tam. No, jest dużo rzeczy, trzy domki. Tak, i tak naprawdę pokampimy się tam do 25 miejsca, żeby zdobyć sobie punkciki. No i to chyba tyle. A, i czemu miałem taką przerwę? Tak naprawdę z nauki najbardziej, bo dużo nauki miałem i tak dalej. Dobra, nieważne. To już lecimy tam. Szybko. O nie, przepraszam, muszę na chwilę tutaj włączyć. A jak chcecie, żeby postać wam automatycznie leciała, to kliknijcie sobie tam, gdzie jest plus, plus, plus i znak równa się. To wtedy postać leci automatycznie. Teraz na przykład się sobie naprawiam tutaj słuchawki, no i mi leci automatycznie postać, tylko trzeba, na przykład ja teraz myszką skręciłem, nie? Wydaje mi się, że wszyscy rozumiem. A, i napiszcie w komentarzu od 1 do 10, jak wam się podoba ta lotnia, którą mam teraz, bo dla mnie to jest takie 9 na 10. Bardzo fajna jest. A, i chciałem dzisiaj zrobić live'a, ale coś nie pykło i tak jakby było widać tylko logo takiej jakby aplikacji. Nie będę mówił, jak ona się nazywała. Oczywiście sobie jej nie ściągali, bo on tak naprawdę psuje tam coś. A mi teraz się coś zepsuło przez nią i coś z kamerką. Tutaj widzę, że niestety muszę sobie wejść. Ale 44 punkty to jest bardzo mało. Wystarczy mieć 25 miejsce i już mamy. Typ. Ja oczywiście uciekam od niego, bo ja mam tylko łuka, z łuku go raczej nie pokonam. On pewnie ma jakąś tam pompę. Pompę, coś tam jeszcze pewnie. Bo był tutaj pierwszy. O nie. Ja tutaj będę kucał, bo wiem, że on mnie słyszał. Jakbym w sumie poszedł po tą skrzynię. A co tutaj jest? Apteka.
Szybko biorę tą skrzynkę. Mamy bombę, widzowie. Kolejna <clears throat> skrzynka. Jeszcze pompa znowu. Aha, to nieźle, że ta pompa dała za 9. Ta pompa jest okropna. <laughs> Dobra, to lecimy do kolejnego meczu. Oczywiście jesteśmy już, widzowie. Niestety w tamtej gierce pan Johnson nam pokrzyżował plany. A i tak mało mi osób zna tę miejscówkę, więc bardzo fajnie. Tam widziałem, że jakiś Travis Scott wyskoczył w tym samym momencie co men. A w ogóle moim marzeniem jest Marshmallow. Marshmallow to jest taka fajny skin. Tylko że pewnie już nie powróci. Jak powróci, to na pewno go kupię. Albo nie tyle co Marshmallow, chociażbym bardzo też się Marshmallow mieć, ale jego Marshmallow, Kill of Marshmallow. Takie fajne dźwięki wydaje i tak dalej. Mega fajny. Jak macie, to możecie napisać w komentarzu, ale wątpię, że ktoś ma. Jakby ten kill nawet powrócił za 800, to ja go kupuję od razu. Bo mam 1500 fałdolców. Miałem 2000, ale koledze kupiłem Last Forever, bo kupił mi już dziesiątkę, motorka i jeszcze tą, dokładnie tą, nie, nie tą. A, nie mam jej tu teraz. Albo i mam? Dziesiątkę. Emotki. O, i to. Nie wiem, jak to się nazywa, ale po prostu to było za 100, więc łącznie 1400. Dużo, dużo. Dziesiątka to bardzo fajny skin. Jeszcze tam ma 3 edycje stylu. A on bardzo chciał to Last Forever, to pomyślałem, że kupię mu to w końcu, bo mówił mi o tym od dłuższego czasu. Tak samo jak mam w zamiarze, że koledze kupić krystal. Na pewno jak będzie, to mu to tam kupię, bo... Ale to innemu już. Tutaj widzimy, że za bardzo fajnych rzeczy nie mamy, bo mamy tylko PM-a. A PM to takie średnie. Tak średnio.
Opa, pyk. Nie mamy strefy, ale my tutaj sobie tak gadamy, już 54 osoby zostały. 25 osób musi być i wtedy będzie fajnie. Tutaj od razu, o! Skara byśmy mogli mieć, ale to skara byśmy mogli po prostu, no, wiecie, zrobić, ale potrzeba czy 6 aż części mechanicznych, to jest za dużo. Powinno być tak jak przy aktualizacji, że na wszystko 4. A i z takich rzeczy jak teraz tutaj rozwaliłem, to wypadają części mechaniczne. Jakby się na przykład wam brakowało jednej części mechanicznej, a akurat mielibyście obok coś takiego, to mogłoby się wam przydać. O, widzimy tutaj kolejne, też takie coś jest. Pyk. Szybko piję to. Ale w sumie może tutaj będzie big. Znaczy nie big, tylko małe poteczki. Nie, nie ma niestety. Jakby były, no to byśmy mieli full kewa. Pyk. O, użyj mikrosony. W ogóle mam misję. Przed chwilą pewnie zadała mi się jakby. Bo wcześniej jak nagrywałem taką nudną próbę, bo w ogóle mnie nie było słychać, to nie miałem jeszcze tej misji. Tu nic już nie ma. A w ogóle patrzcie, miś tu jest. <laughs> Już nie ma misia. Pyk. Wiem, że tam mogę wejść odtąd, ale jest! Widzowie, mamy to. Mamy łuk płomienisty, bo z tego można zrobić właśnie kanister. Pyk, pyk, pyk. Dobrze, że części mechanicznych nie ma, ale dobrze, że części mechanicznych do czego nie potrzeba, ale w sumie mam 4. To mógłbym wydać. A i tak teraz mogę podpalać domy. Pyk. Pum. Puk. I jeszcze dach tego domu podpalę. I uciekam. Zobaczę, co tam jest. Aha, tam będzie łuk, bo są strzały, to będzie łuk pewnie. A tutaj też łuk. Dwa łuki. O, ale tam dużo ammo będzie do tego. No, tam będzie 12 ammo. Czyli będę miał 15 ammo aż. Bo zawsze obok łuku jest 6 ammo. Z tego, że się nie mylę. Tak.
O, duży pojemnik z amunicją, ale i spaz. No, można to przerobić na spaza oczywiście. Możemy mieć skara i spaza, ale fajnie. Ja tutaj sobie ucieknę. O, widzimy tam typa. Był? A chyba był tam, ale nie wiem, gdzieś uciekł. Jakbyśmy mieli 12 części mechanicznych, to by było fajnie. Byśmy mieli spaza i skara. A z tego wypadają w ogóle części mechaniczne? Chyba tak, ale nie wiem, bo nie wypadła mi na razie żadna, to raczej nie wypadają. O nie, w ogóle w złą stronę jadę, co ja robię? Jak tam spróbuję to łowisko ustrzelić. Jest to coś dobrego? Amo i macy to zawsze się przyda. A tego na rybka to nie biorę. A w ogóle ile my apteczek spotykamy? Już byś, jakbym wszystko brał, to by chyba 6 czy 5 apteczek już by było. Psiu. Widzimy tutaj typa. Jest! Widzowie, mamy to! 1000 punktów na arenie! Wow, jak to fajnie wygląda. Teraz to już mogę ginąć, bo cel odcinka wykonany. O, ale farta mieliśmy, że akurat zniszczyli nas, jak zdobyliśmy te punkty. Wow. Liga otwarta. A teraz to zaraz będę miała chyba już Liga Tom. Teraz to już mam chyba Ligę Tom. Jak ona się nazywała? Arena. Ligę profesjonalną. Od 1000. A nie, tutaj. Tu jest liga profesjonalna. Jak już będę miał ligę profesjonalną, to będzie tak fajnie. Ale i tak bardzo się cieszę. Co byśmy mogli jeszcze zrobić na tym odcinku? W sumie bym mogłam pokazać to, że kupiłem sobie tą rybcię. Bardzo fajna jest i jej plecak jest super. Tak jest bardzo śmieszny. O! I ten plecak tak macha tymi nogami. O, widać chyba. A, i miałem wam jeszcze pokazać, ile emotek jest w sklepie dzisiaj. Tak dużo. A chodzi o to. <clears throat> Ja zastanawiam się nad tym, bo taka bardzo fajna jest. A jeszcze moja siostra tego słucha, tego zespołu.
W świetle Jupiterów. To jest słabe w sumie. Renegade słabe. Podejdź. O, to jest super. Ten Aver to ma. Zobacz, jakbym chciał do niego to wysłać. Aver, Aver, Aver. O tu. To wyskakuje, że znajomy już to ma lub nie może otrzymać z innego powodu. No. Tapka. Podejdź. To nawet fajne, ale takie, no, średnie. Bez emocji. Dalej Musow. A w ogóle zauważyłem, że to, możecie sobie sprawdzić, bo jeżeli nie słyszycie dźwięku, to i chyba to, tak. Te dwie rzeczy śpiewają te same osoby. Ta sama osoba to śpiewa. Gangnam Style. Fajne nawet. Nie zaczynaj. O! To jest fajne bardzo. A to... No ale jednak Rolex jest super. Wanna See Me? Średnie, bez emocji w ogóle. To takie też bez emocji. A to w ogóle okropne. O! To kupiłem mojemu koledze. Netixowi. Mogę wam nawet pokazać. Netix, Netix. O, jak chcę wysłać? To nie możesz, nie może. A nawet widać, że tutaj 4 podarunki mogę jeszcze dzisiaj wysłać. O, Never Gonna to w ogóle takim jakby starym stylu jest zrobione. I will go side. To jest fajne. O, i to jest super też. Właśnie zastanawiam się, czy kupić to, czy to. To napiszcie w komentarzu, czy kupić to, czy to. Do jutra, bo to jeszcze jutro będzie. Do jutra, do godziny takiej powiedzmy, no, tak 15. O 15 jutro spojrzę, na co będzie więcej głosów. Jak na to, to oczywiście kupuję to, a jak na to, to oczywiście kupuję to. Więc zdecydujecie, ile fałdolców mam wydać i co mam kupić. Jeszcze mogę wam, nie wiem, pokazać moją szafkę na koniec. Tak się prezentuje. O, a czemu mam już 10 nowych emotek? A, bo to są te malowania. Dobrze, widzowie, to ja już będę chyba kończył ten odcinek. 1000 punktów na arenie wbite. Tak super to wygląda. Oczywiście lecimy po Ligę Mistrzowską. Ale na początku chciałbym mieć ligę profesjonalną. 500 punktów brakuje. Ale jak już będę miał ligę profesjonalną, to będzie mega fajnie. Ja jestem tutaj, już mi tu z 10 dostaję niestety. Dobra, to już kończę ten odcinek. Pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować i napisać w komentarzu, którą emotkę mam kupić. No to ja już z wami będę się żegnał. Pa!